Wyjazd do pracy za granicę może być szansą, ale niesie też realne zagrożenia. W siedzibie Lubuskiej Wojewódzkiej Komendy Ochotniczych Hufców Pracy odbyły się warsztaty i wystawa poświęcona problemom, z jakimi mogą zetknąć się osoby poszukujące zatrudnienia poza krajem. Od fałszywych ofert po brak bezpiecznego zakwaterowania.
Dzisiaj możecie Państwo zobaczyć u nas wystawę z cyklu Oblicza Handlu Ludźmi. Jest to kolejna już wystawa. Ona krąży po Zielonej Górze. Myślę, że każdy z nas powinien zwracać uwagę na legalność zatrudnienia. Na świecie sytuacja jest trudna. W Polsce również mamy wiele zagrożeń. Często ci młodzi ludzie, szukając szybkiego, dobrego źródła zarobku, trafiają niestety w sidła i trafiają, są ofiarami przemocy i handlu ludźmi. Ta wystawa, którą Państwo widzicie, jest realna. Zdjęcia, które są przedstawione, są to rzeczywiste zdjęcia, gdzie młodzi ludzie, ale nie tylko, wpadli w, w bardzo niebezpieczne miejsca, takie jak zagraniczne prace przymusowe, domy publiczne. Innym pomysłem, aby młodych ludzi zachęcić i przestrzec przed tymi zagrożeniami, jest gra terenowa, którą wymyśliło tutaj nasze Centrum Edukacji Pracy Młodzieży w Zielonej Górze.
W grze były, było pięć stanowisk. Każde ze stanowisk zawierało zadania, między innymi była rozmowa przyszłego pracownika z rekruterem. Były to bardzo podchwytliwe pytania. Młodzież musiała weryfikować, czy jest to zgodne z prawdą, czy też nie. Również zadaniem była wyspa decyzji. Między innymi młodzież ze zdjęć musiała wybrać dziesięć rzeczy, które muszą ze sobą zabrać do pracy za granicą. Część wykładu, który prowadziła pani podinspektor, na pewno wpłynął również na wiedzę. Dzięki temu mogli fajnie rozwiązać te zadania. Jeśli młodzi ludzie chcą skorzystać ze znalezienia pracy za granicą, mogą zgłaszać się do nas, do Lubuskiej Wojewódzkiej Komendy Ochotniczych Hufców Pracy, do asystentów i doradców EURES, którzy zajmują się sprawdzonymi ofertami pracy i takie oferty są przez nas na pewno legalne, są przez nas weryfikowane, także serdecznie zapraszamy.
Naprawdę myślałem, że e, handel ludźmi to jest tylko, że dosłownie handel, że jakiś tam seksualny, ale się dowiedziałem dzisiaj, że to jest o wiele bardziej rozwinięte pojęcie niż myślałem, że po prostu jedziesz na przykład na nad morze pracować, to to też może być handel ludźmi, to nie wiedziałem o tym.
Nauczyłem się na dzisiejszym wykładzie, żeby nie ufać y, jakimś y, różnym dziwnym propozycjom pracy, y, szczególnie za granicą, nawet najbliższym osobom.
A czy planujesz wyjechać za granicę i pracować za granicą?
Nie, ponieważ jest mi dobrze w Polsce.
Organizatorzy podkreślali, jak ważne jest świadome podejmowanie decyzji i stałe uświadamianie się w zakresie bezpiecznego wyjazdu do pracy za granicą, bo odpowiednia wiedza i ostrożność mogą uchronić przed nieuczciwymi pośrednikami i niebezpiecznymi sytuacjami.